Cześć, z tej strony Newis, a to jest pierwszy odcinek na, z mojej serii na moim, na moim kanale Twierdza Stronghold, a więc zaczynamy. Trochę będę taki zestresowany, bo to jest pierwszy raz, jak nagrywam na YouTube i to będzie dziwne. To tak, zaczynamy od pierwsze od czego? Spichlerza i od sklepu. Powiększamy tempo, bo to jest akurat łatwa mapa, bo to jest pierwsza. I tak będę przechodził aż do setnej. I mi się uda przejść w ogóle. Następnie budujemy... Yy, gdzie to jest? Tutaj dre, żeby mieć drewno, to chatę drwala. Z cztery takie. Następnie co? Na jedzonko. No to budujemy coś takiego. Co to jest? Farmy pszenicy. Od razu wiatrak wybudujemy. I dwa domki.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
I jeszcze dom. No to prawie jest tak wymierzony na wszystko. To się wszystko dobrze nagrywa. Więc tak na tej mapie... O. On jest tutaj, ja jestem tu. Tutaj ma jedno przejście, już na niego lecą lwy. <laughs> Gdzie się z niej... Tu są jedno przejście, to jest drugie. A więc ja zawsze tak robiłem, że tu zamurowałem to i było już wszystko gites. Tu już nie będą ten przechodzić, tylko tamtędy będą wszystko przechodzić. O, już, już. Od razu tu można zamurować, żeby sprawdzić, czy jest tam zamurowane dobrze. O, dobrze.
Siedziba otoczona.
Jak on powie, że siedziba, otocz-, siedziba otoczona, to znaczy, że no, <laughs> otoczona. I tutaj się takie kółeczko pojawi. Więc drewno już przynieśli, więc wybudujemy kamieniołom. Kamień, kamień, tu jest kamień. Zawsze tak na zboczu się buduje, żeby ten, żeby jak najbardziej, jak najwięcej tego wybudować.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Znowu za mało. Te trzy domy walnijmy. Być. Siedzą na razie. Jeszcze szybko kupię, bo chcę budować sobie obóz najemników. Łucznicy.
سموكم.
Mamy dużo kasy, bo aż trzy tysiące mieli na sam początek, a on miał ile?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No. Ja miałem cztery tysiące, a on miał dwa tysiące. Nie, nie, tak, tak. Nie. Co?
Siedziba otoczona.
Możemy sobie tu podlecieć.
نحن في خدمتك. مستحيل.
Będą strzelać do niego.
To jest łatwa mapa, bo to jest pierwsza, no to
أؤمرنا. بالتأكيد. نتحرك.
zmienimy sobie.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Albo nie. No nie, obróciłam. Musimy bramę wybudować, żeby przeszli jakoś. O, wybudował on na moim, ale przez to, że mam bramę ją powinno ją za chwilę zburzyć, a zburzył.
Siedziba otoczona.
No to będę strzelał, więc on już nie ma szans.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I możemy wieżę małą wybudować. Tak naprawdę może na nią wejść ile? Pięciu ludzi? No pięciu łuczników. Ale jest taki bóg, że jak się ich będzie brało po kolei. O.
نحن تحت أمرك.
Tutaj tempo sobie zmniejszymy gry. Będziemy ich tam wkładać powoli.
سنترك حالا. سموكم. هلم. كما ترغب. نزحف لنصرك.
O.
سوف تتم. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. سموكم.
O, i włożyłem ilu na tym wieży już. A, już nie zdążę.
كما ترغب.
Dobra, teraz możemy sobie przyspieszyć tempo. A, przyspieszę sobie do sześćdziesięciu, bo to jest taka normalna. Więcej to już jest takie denerwujące.
لنصرك.
No i na tą wieżę ile weszło? Pięciu ich może? A trzydzieści sześć ich weszło.
سوف تتم.
To taki bóg, że się ich wkłada po kolei. Ich sobie położymy na wieży.
نحن في خدمتك. سنترك حالا.
ما هو رهانك؟
I ci sobie tu przylecą zniszczyć to. Szybko kasa, kasa.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
سموكم.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dużo nie mamy, mało tego yy, chleba. Trzeba więcej wybudować, bo mąki dość mamy nawet jeszcze. Więc tyle wystarczy. Powinno wystarczyć. Jeszcze te pszenice wyrobimy. O. I to już mi powinno wystarczyć do końca gry, tylko armię. Wojsko jeszcze zrobić.
سموكم.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
A, zrobiłem. Pozdro, spalili się. No nie.
Twoja popularność Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Nie ma papu. Papu nie ma.
نحن تحت أمرك.
Biegnijcie tu.
هلم.
To będzie krótki odcinek, bo to jest jeden, a później to aż dojdziemy do ilu jest najwięcej.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jest cała mapa to chyba na dziewięciu, ja jeden to ośmiu, na ośmiu będziemy. Więc się gra rozwinie później.
سموكم. سموكم. نزحف.
No już możemy nawet atakować. Już podbiegnę sobie nimi.
كما ترغب. سنترك حالا. هلم.
Możemy ich tak wziąć, żeby wyciągnąć tutaj. O, podbiegnij. Wszyscy przylecieli jeszcze. Jeszcze paru. O, ładujcie do nich.
نزحف.
O, podbiegnę sobie, żeby on wojsko wysłał na mnie.
Twoja popularność rośnie. Jesteśmy atakowani.
O, już idą na mnie. O, już. O, wracają się akurat.
أطلق.
Chodźcie już.
لنصرك.
Wow, dużo ich na tej wieży było.
سنترك حالا.
Ile on ma kasy jeszcze? U, ale dużo. Biegną. Mhm. Szybciej.
سوف تتم. هلم. نصطاد. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. نبحث عن هدف.
O.
نزحف. سنترك حالا.
O, teraz oni podlecą, a ja sobie w nich będę strzelał.
هلم.
Dobra, już jest po połowie, mają też pododają wszyscy.
سموكم.
On już kasy nie ma, no to nie zrobi wojska.
نزحف. سنترك حالا. هلم.
Dobra, dwóch tylko zostało, a ten podpala. O, zginął. <laughs> Dobra, wybiegnijcie już tu i go załatwcie i koniec mapy.
نزحف.
Wiadomość od sułtana.
Aha, no to dziękuję za oglądalność, za wasz czas.
Wszyscy widzą zasnąć snem starożytnym.
No to żegnam się, no to cześć.
Biedny
Zwycięstwo!